Jak pani ocenia pracę wrzesińskiego szpitala?
No dobrze, dobrze, bo był mąż niedawno, także nie mogę narzekać. Dobra obsługa, dobrzy lekarze, bardzo dobrze.
Nie jestem tam za często, ale jak już przebywam, to dosyć długo czekamy. Lekarze się nie starają. Ciężko mi na ten temat ogólnie się wypowiedzieć.
Super dobrze, naprawdę. Ja jestem bardzo zadowolona. Córki moje tu rodziły dzieci, ja tu miałam endoprotezę. I tak wie pani, no mam trochę tych lat, to i leżałam pewno na coś tam. Ja jestem bardzo zadowolona.
No źle.
Szczerze mówiąc, raczej nie bywam tam gościem, więc nie mam co oceniać ze swojej perspektywy. Opinie słyszę różne. Jedni są zadowoleni, inni nie. Myślę, że to czasami kwestia lekarza, na którego trafiam i ogólnie personelu.
Bardzo dobrze. Zajmują się pacjentami. Bardzo dobrze oceniam.
Byłem też w szpitalu, no raczej tak, może średnio, to tak za wysoko bym nie dał, ale w granicach możliwości się tam mieści wszystko.
Dobrze, bo ja nie korzystam tak ze szpitala, to wie pani co, tylko tyle co słyszę, nie? Ale bardzo dobrze.
Średnio.
Dlaczego?
Brak sprzętu odpowiedniego.
Mam uraz, więc nie wypowiem się. Szpital piękny, resztę zatrzymam dla siebie bez komentarza.